Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj porównamy sobie trzy pasty termoprzewodzące od Cooler Mastera. Zapraszam do oglądania. Pasty termoprzewodzące, znane również jako pasty cieplne, są niezwykle istotnymi składnikami w komputerach i elektronice ogólnie. Ich głównym zadaniem jest poprawa przewodnictwa cieplnego między dwoma powierzchniami, co pomaga w efektywnym rozpraszaniu ciepła wygenerowanego przez komponenty elektroniczne, takie jak procesory, karty graficzne i inne układy scalone. Dzisiaj na tapet weźmiemy sobie pastę MASTERGEL Pro, która znajduje się chyba w każdym zestawie razem z chłodzeniem od Cooler Mastera, a do tego weźmiemy pastę V jeden I C Value oraz E dwa I C Essential. W opakowaniu z pastą V jeden mamy szpatułkę do rozsmarowania pasty na procesorze oraz oczywiście mamy samą pastę termoprzewodzącą. Natomiast w opakowaniu z pastą E dwa mamy szpatułkę do rozsmarowania pasty, mamy również chusteczkę nasączoną alkoholem, aby zmyć starą pastę z procka i również samą pastę. Jeśli chodzi o łatwość nakładania, to przyznam, że najprzyjemniej rozsmarowywało mi się pastę V jeden, później pastę MASTERGEL Pro, a na końcu E dwa. Spowodowane jest to tym, że pasta V jeden wydaje się najrzadszą, przez co bez problemu poddawała się pod szpatułką. Pasta E dwa jest najgęstszą pastą z tego zestawienia, przez co rozsmarowanie jej było najcięższe. Nakładanie to jedno, ale w przypadku częstej zmiany pasty istotne jest również to, jak łatwo ściąga się ją z procesora. Tutaj niestety to, co było zaletą w łatwości nakładania, zostało minusem, ponieważ żeby dokładnie zdjąć całą pastę V jeden potrzebne było kilka wacików z alkoholem. Oczywiście nie jest to duża różnica, ale jeśli już mam wskazać różnicę pomiędzy trzema testowanymi dzisiaj pastami, to muszę powiedzieć, że zdjęcie pasty V jeden zajęło mi najdłużej spośród wszystkich trzech past. Jeśli chodzi o przewodnictwo cieplne pasty termoprzewodzącej, to na papierze MASTERGEL Pro wynosi więcej niż osiem watów na metr Kelvin, pasta V jeden wynosi więcej niż jeden przecinek osiemdziesiąt pięć wata na metr Kelvin, a pasta E dwa wynosi więcej niż trzy i pół wata na metr Kelvin. Jednak najważniejsze, czego oczekujemy od pasty, to dobrego rozpraszania ciepła. Tutaj wyniki, które uzyskałem, bardzo mnie zaskoczyły. Szczerze, spodziewałem się dużej różnicy między tymi trzema pastami, zwłaszcza że każda ma inną gęstość i na papierze jest całkiem spora różnica. A okazało się, że wyniki są do siebie bardzo zbliżone. Starałem się, aby test został przeprowadzony w takim samym czasie i takich samych warunkach. Jednak najlepszą pastą okazała się domyślnie dodawana do zestawu pasta MASTERGEL Pro, osiągając wynik trzydzieści dwa przecinek sześć stopnia Celsjusza w najniższym momencie i sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć stopnia Celsjusza w najcieplejszym momencie. Pasta V jeden miała odpowiednio trzydzieści cztery przecinek jeden i siedemdziesiąt dwa przecinek cztery stopnie, a pasta E dwa miała dokładnie taki sam wynik jak pasta V jeden. Podsumowując, uważam, że podczas zakupu chłodzenia od Cooler Mastera nie ma sensu kupować dodatkowej pasty, aby uzyskać lepsze temperatury. Ja przeprowadziłem testy na Ryzenie pięć trzy tysiące sześćset i chłodzeniu Cooler Master Hyper dwieście dwanaście Halo White. Może gdyby test wykonać na procesorze, który bardziej się grzeje, wyniki byłyby bardziej zróżnicowane. Jednak domyślnie dodawana pasta wypadła najlepiej w tym teście i skupiłbym się na niej.
To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!